Witam Was serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku Video Blog Tech. Dzisiaj chcę Wam zaprezentować fajne urządzenie. Jest to tablet połączony z nawigacją. Niby nic niezwykłego, bo przecież można sobie kupić zwykły tablet i wgrać na niego jakąś nawigację, ale tutaj od Navitela w modelu T siedemset trzy G dostajemy od razu dożywotnią aktualizację czterdziestu pięciu państw Europy, więc praktycznie mamy problem z aktualizacjami i reklamami, które występują w darmowych aplikacjach z głowy. Najpierw kilka słów o samym tablecie. siedem cali, matryca I P S, rozdzielczość tysiąc dwadzieścia cztery na sześćset pikseli, czyli matryca H D. Proporcja ekranu szesnaście na dziewięć, procesor czterordzeniowy Cortex A siedem, każdy z rdzeni taktowany prędkością tysiąc trzysta megaherców. Standardowo nawigacja posiada szesnaście gigabajtów pamięci flash oraz jeden gigabajt pamięci RAM, ale możemy też założyć do niego kartę S D, microSD o maksymalnej pojemności trzydziestu dwóch gigabajtów, a oprócz tego do tego tabletu możemy założyć też dwie karty SIM i korzystać z niego jak z telefonu, chociaż trochę duży jak na telefon. Ale na pewno taka opcja przyda się do tego, żeby mieć dostęp do internetu z każdego praktycznie miejsca w Polsce za pomocą właśnie tego tableta. Tablet jest wyposażony w oprogramowanie Android wersji sześć, więc w miarę relatywnie nowe oprogramowanie. A co dalej, to zobaczycie po krótkim unboxingu. Pomysł całkiem fajny, połączyć tablet z nawigacją, firmową nawigacją, a nie jakąś darmową. Do tego można wykorzystać również ten tablet jako odtwarzacz dla naszych dzieci, wieszając go na zagłówku naszego fotela w samochodzie i puszczając dzieciom jakieś bajki. Nie będzie co chwila, za ile dojedziemy, daleko jeszcze, ile jeszcze, ile, za ile, bo mi się nudzi. Dzieci się zajmą oglądaniem bajek, a my będziemy mogli spokojnie prowadzić samochód. Takie zestawienie nie jest drogie, ceny oczywiście tego urządzenia znajdziecie pod filmem w opisie, więc chętnych zapraszam do spojrzenia, ile taki tablecik z nawigacją kosztuje w Waszej okolicy, a my zabieramy się do szybkiego unboxingu. Tablet dostajemy w takim ładnym, kolorowym opakowaniu, które cieszy oko, ale Navitel generalnie słynie z tego, że jego produkty są ładnie przygotowane pod klienta. Proszę bardzo, tablet w pełnej okazałości. O nim może za chwileczkę. Zobaczmy, co dostaniemy w zestawie. Na pierwszy ogień idzie ładowarka samochodowa z wejściem micro U S B, co jest Nie głupie, ponieważ możemy również korzystać z naszych ładowarek do smartfonów, jeżeli będziemy chcieli to wykorzystać do ładowania w domu. Dostajemy również kabel do ładowania stacjonarnego, z jednej strony zakończony wtyczką U S B, a z drugiej również wtyczką micro U S B. Jest również uchwyt na szybę do naszego mm, tabletu, który możemy sobie zamocować w samochodzie. Jest również ładowarka do ładowania stacjonarnego z wtyczką U S B. Ładowarka dosyć szybko naładuje nasz tablet, dysponuje prądem ładowania dwa tysiące miliamperów, także całkiem spoko. Notabene sam tablet wyposażony jest w akumulator o pojemności dwa tysiące osiemset miliamperogodzin. I uchwyt do naszego samochodu, ale nie tylko, bo zobaczcie, co można z nim zrobić. To jest fajny patent, jak chcemy tableta używać na przykład w domu. Otwieramy sobie podpórkę, stawiamy i już możemy sobie oglądać na przykład jakiś film na YouTubie. Taki jest fajny kanał Video Blog Tech, możecie sobie oglądać jego filmy, całkiem spoko, polecam. E, I możecie sobie oglądać to w domu, na wycieczce, na wyjeździe, gdziekolwiek. Bardzo fajny pomysł, wystarczyło tylko dorobić mocowanie, a większość producentów zapomina, że coś takiego właśnie można zrobić. A to się na pewno przyda. Kontynuując, mamy instrukcję obsługi w opakowaniu, e, jak korzystać z urządzenia i kartę gwarancyjną naszego tableta. Wróćmy do naszego tabletu. Wypakujmy go sobie. Prezentuje się tak, całkiem ładnie i sympatycznie. Obudowa jest oczywiście plastikowa, z tyłu zrobiona z takiego matowego plastiku. Z tyłu posiada on kamerę główną o rozdzielczości dwóch megapikseli, doświetloną diodą, natomiast przednia kamera, która tutaj jest na samej górze, to jest bardziej taka kamera do Skype'a, do czatu wideo, ponieważ ona ma rozdzielczość aż zero przecinek trzy megapiksela, także szału nie ma, no ale to w końcu jest tablet, a nie aparat fotograficzny. Aczkolwiek może również służyć jako telefon, ponieważ mając wbudowane dwa sloty na karty SIM, możemy również z niego dzwonić, chociaż troszeczkę dziwnie by wyglądał przy uchu, jakbyśmy przykładali taką cegłówkę. Na bocznym panelu mamy przyciski regulacji głośności, włączania, wyłączania urządzenia oraz przycisk reset. Na samej górze mamy wejście mini jack na słuchawki i wejście port micro U S B do ładowania naszego tableta, bądź też do podłączenia go z naszym komputerem. Z tyłu głośniczek, jeden duży, niewielki. Na dole w rogu umiejscowiony jest mikrofon. Rysika nie ma. Ekran w tym tablecie to jest ekran I P S, oczywiście dotykowy, siedem cali o rozdzielczości tysiąc dwadzieścia cztery na sześćset pikseli, oczywiście w formacie szesnaście na dziewięć, czyli w formacie panoramicznym. Rozdziewiczmy go sobie, nawigacja się uruchamia. A ja Wam powiem jeszcze, jakimi funkcjami dysponuję tak na szybko.
Oczywiście trzy G, czyli dwa sloty na karty SIM i jeden slot na karty S D. Obsługuje maksymalnie do trzydziestu dwóch gigabajtów pamięci na naszych kartach microSD, czyli szału niestety nie ma pod względem pojemności. Co do funkcji komunikacyjnych, posiada wbudowany Bluetooth, Wi-Fi. Można z niego korzystać jako hotspot w naszym samochodzie, żeby udostępnić internet naszym pasażerom. Po założeniu oczywiście karty SIM z internetem mobilnym. Po uruchomieniu na ekranie startowym wyświetla nam się domyślnie, domyślnie nam się wyświetlają cztery ikonki, skróty do naszej nawigacji Navitela, żebyście mogli sobie od razu wystartować nawigację i nie trzeba było gdzieś tego szukać po menu, czy też po programach, które zainstalowane są na tablecie. Oczywiście można zainstalować jakiekolwiek oprogramowanie ze sklepu Play, czyli sklepu Google. Na szczęście producent nie zdecydował się na preinstalowanie jakiejś masy niepotrzebnych aplikacji. Mamy tylko podstawowe rzeczy bez żadnych dodatkowych śmieci, więc nie będzie nam to zapychało pamięci tableta, co jest bardzo fajną funkcją, bo jak wiemy, kupując nowego smartfona, szczególnie na przykład od firmy Samsung, e, mamy kupę niepotrzebnych aplikacji, z których część nawet nie da się odinstalować. Po uruchomieniu nawigacji wyświetla nam się oczywiście mapa, dobrze znana z innych nawigacji Navitela. Na górze mamy fajne menu, możemy sobie sprawdzić, ustawić kompas, czy mamy być widok dwa D, czy trzy D, tryb nocny. Możemy również sobie tutaj ustawić oczywiście dźwięk włączony, wyłączony. Fajną opcją jest urządzenie lista czatu ze znajomymi. Możemy korespondować ze znajomymi z poziomu tabletu, oczywiście jeżeli będziemy mieli podłączenie do internetu w postaci karty SIM z internetem bądź też w postaci Wi-Fi. Lista znajomych. Jest to też fajna opcja, możemy tutaj dodawać naszych znajomych, którzy korzystają z podobnych urządzeń, możemy z nimi korespondować, e, możemy z nimi, e, możemy dojechać do nich, możemy poprosić, żeby do nas przyjechali. Jest to fajna funkcja, taki social trochę, nie wiem jak to się bardzo rozpowszechni, e, jak ta społeczność Navitela będzie duża, ale jak na dzień dzisiejszy wygląda to całkiem obiecująco. Informacja o satelitach, włączanie, wyłączanie G P S a. Również mamy opcję Navi Cloud. Jest to opcja, która synchronizuje nasze ustawienia urządzenia z serwerem i później po uruchomieniu innego urządzenia możemy sobie na przykład przesłać P O I E, czyli punkty indywidualne, trasy i zsynchronizować to sobie z innym urządzeniem opartym o nawigację Navitel, która też udostępnia funkcję Navitel Cloud. Jest też informacja o korkach, co jest bardzo dobrym rozwiązaniem. Dostajemy to w gratisie razem z nawigacją, nie trzeba kupować żadnej dodatkowej licencji. Możemy sobie automatycznie O, użyj korków do automatycznego wyznaczenia trasy, pokaż korki na mapie i on będzie dostosowywał trasę do aktualnie zakorkowanych dróg miejskich czy też pozamiejskich. Informacja o baterii, informacja o wolnej pamięci i też fajna funkcja, czasami przydatna w podróży. Pogoda, możemy sobie na przykład sprawdzić, jaka pogoda będzie w miejscu, do którego zmierzamy, o godzinie, o której tam na przykład dojedziemy. I generalnie później mamy jeszcze standardową opcję obsługi map Navitela. Można dodać nieskończoną ilość punktów przejazdu na trasie, dodatkowych punktów, które możemy sobie utworzyć. Możemy sobie z poziomu nawigacji dokonać zakupu dodatkowych map, jeżeli mielibyśmy taką potrzebę. Możemy sobie również zaktualizować urządzenie z poziomu samego tabletu, nie musimy podłączać go do komputera, pobrać dodatkowe mapy, zresetować, zasięgnąć informacji o aktualnościach ze strony Navitela, bądź też poprosić o, o wsparcie. Wtedy się tablet, jak widzicie, automatycznie łączy z witryną Navitela, gdzie mamy również informacje, podstawowe informacje, podstawową in-, instrukcję obsługi tegoż urządzenia. W ustawieniach standardowe informacje o mapie, mapy użytkownika, które mamy zainstalowane, nawigacja, czym jedziemy, możemy sobie wybrać pieszy rower, taksi, autobus, pojazd uprzywilejowany, kurier, ciężarówka i on automatycznie będzie sobie dopasowywał trasy do wybranego pojazdu, którym się poruszamy. Unikanie dróg nieutwardzonych, promowych i tak dalej. Większość takich generalnych, głównych ustawień znanych też z innych nawigacji jest jak najbardziej zawarta w tym urządzeniu z nawigacjami Navitela, w tym Navitelu T siedemset trzy G. Wybór punktów P O I, które nas interesują, usługi online, czy mamy zezwolić na łączenie się, czy nie, czy ma pobierać aktualizacje o pogodzie, o korkach, o tym, czy chcemy dostawać es em esy od Navitela, o tym też, czy chcemy dostawać jakiekolwiek powiadomienia od znajomych, włączać, włączyć usługę Navitel Cloud. Trzeba się zalogować albo stworzyć swoje konto w tym momencie. Mamy też tutaj, moi drodzy, w cenie, w komplecie informacje o kamerach, o fotoradarach na drodze, które możemy spotkać. Jest to też darmowa usługa, automatycznie się aktualizuje, więc też, że tak powiem, pełen wypas. Mamy wszystko w jednym urządzeniu, i nawigację, i tablet, i informacje o korkach, i nawet ze znajomymi możemy sobie porozmawiać. Mamy też coś w stylu komputera pokładowego, który informuje nas o różnych, czasami mniej, czasami bardziej przydatnych informacjach z naszych przebytych tras, bądź też z naszej trasy. Nawigacja działa dosyć płynnie, powiem Wam.
Nawet bardzo płynnie, jak na e, poziom szczegółowości mapy, które się właśnie wyświetla. Tutaj macie nawet znaczki jakieś pogodowe, w których miejscowościach, w którym miejscu na mapie jest jaka, jaka, jaka pogoda w tym momencie. E, no, także na chwilę obecną na pracę w studiu wygląda sympatycznie. Nawigacja też ma funkcję pasa ruchu, to znaczy odpowiednio wcześnie przed jakimkolwiek skrzyżowaniem będziemy mieli informację o tym, który pas trzeba zająć, żeby później nie blokować innych pasów i przepychać się na zewnętrzny pas, żeby na przykład skręcić w prawo. Tutaj widzę, że są jakieś poje ustawione, albo to są jakieś informacje. Co to jest w ogóle? Zobaczmy. Mieszkanie, włączyć pobieranie aktualnych informacji dotyczących obiektów przez internet. Tak, włączyć. Chcemy włączyć. Rezerwuj przez Booking. Aha. Jest podpięty do Booking Home i można sobie też zarezerwować jakieś pokoje, co nie jest fajne, nie jest głupim pomysłem, bo jak gdzieś jedziemy i potrzebujemy nagle nocleg, to nie musimy gdzieś tam grzebać z komórki po internecie, tylko możemy sobie sprawdzić od razu z poziomu naszego tabletu, gdzie w danej okolicy jest coś wolnego i gdzie można przenocować na przykład. Także pierwsze wrażenie jak najbardziej pozytywne. E, jeszcze Wam pokażę może, moi drodzy. No widzicie, na samym ekranie startowym zaraz po uruchomieniu naszego urządzenia otrzymujemy takie skróty. Można sobie ustawić home, czyli dojazd od razu do domu, dojazd do pracy, włączyć mapę i też sobie wybrać jakąś trasę. Od razu mamy możliwość tworzenia tras. E, tak jak mówiłem, mało preinstalowanych aplikacji, to jest wszystko, co jest preinstalowane, co przychodzi razem z urządzeniem, więc nie ma absolutnie żadnej śmieci, nie ma żadnych dodatkowych ekranów, więc jak najbardziej ok. Odtwarzanie generalnie jest w miarę płynne w rozdzielczości siedemset dwadzieścia p, no nie w miarę płynne, a jest płynne. Także jeden gigabajt pamięci RAM wystarczy do tego, żeby sobie obejrzeć jakieś filmy z YouTube'a bez żadnego większego stresu, moi drodzy. Karty SIM i microSD montujemy po zdjęciu górnego plasty-, górnej plastikowej osłony z naszego urządzenia. Tutaj mieszczą się dwie karty SIM, natomiast tutaj mieści się karta microSD. Zabierzmy go teraz na testy. Przejadę się z tą nawigacją, zrobię standardowo pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilometrów w okolicach Krakowa i zobaczymy, jak się sprawdza, jak sprawdza się również powiadomienie o fotoradarach, które są na drodze, informacja o korkach. I już po szybkiej trasie, moi drodzy, pięćdziesiąt pięć kilometrów dokładnie zrobione. Jak się spisuje nawigacja? Powiem Wam tak, co do samego planowania trasy, co do samej jazdy, co do informacji o korkach, co się bardzo przydaje, szczególnie w dużych aglomeracjach, gdzie co chwila coś rozkopują, i o robotach drogowych, bo ta nawigacja również ma taką funkcję, jak najbardziej pozytywne odczucie. Nawiguje się bardzo szybko, bardzo płynnie, ta nawigacja nie ma żadnych lagów, nie ma przestojów.
Również przybliżanie, oddalanie mapy jest bardzo, bardzo płynne na tym urządzeniu. Z minusów, jak jechałem obwodnicą, ale to niestety czasami się zdarza i mam nadzieję, że Wy nie wierzycie ślepo jakiejkolwiek nawigacji. Czasami źle podawała dopuszczalną prędkość, ale tak jak mówię, nie wierzcie do końca nawigacji a propos właśnie prędkości, zresztą a propos dróg też, bo czasami się zdarza, że różne nawigacje różnie prowadzą i ludzie wjeżdżają do jeziora. Taki był chyba przypadek w Stanach swojego czasu. Więc generalnie odczucia bardzo pozytywne. Jedyne, co mi się nie udało, to odtworzyć filmu w jakości cztery K, znaczy filmu nagranego w rozdzielczości cztery K na tym urządzeniu. Jest za słaby procesor, żeby ten film sobie e, przekonwertować do rozdzielczości Full H D i odtworzyć go na tym urządzeniu. Natomiast filmy Full H D z karty microSD bez żadnego problemu działają, więc w czasie podróży można zawiesić tą nawigację, czy też ten tablet w sumie na naszym zagłówku i puścić dzieciom bajkę i sprawić, żeby nie marudziły podczas jazdy i nie pytały się co chwila: daleko jeszcze, a za ile dojedziemy? Tato, powiedz. Ci, co mają dzieci i co jeżdżą z nimi, to wiedzą, że czasami tak to jest. Także ode mnie rekomendacja dla tego urządzenia. Bardzo fajny tablet w połączeniu z nawigacją, z darmową aktualizacją dożywotnią map, z funkcją fotoradarów, którą zalecam uaktualnić zaraz po zakupie, bo te bazy, które są wgrane w urządzeniu fabrycznie, nie są najnowszymi bazami, pochodzą z ostatniego kwartału tamtego roku. Także sprawdźcie sobie tą aktualizację, czy jest dostępna na wasze urządzenia. Powinna już oczywiście być. Duży plus za akumulator, wytrzymał odtworzenie dwóch półtorej godzinnych filmów. Bateria, przypominam, akumulator dwa tysiące osiemset miliamperogodzin. Również to przekładało się na ponad cztery godziny pracy wyświetlacza, więc jest całkiem przyzwoicie, moi drodzy. Dla tych, co używają Janosika, dobra informacja, jak najbardziej ta nawigacja nie gryzie się z Janosikiem, więc można Janosika odpalić w tle, natomiast nawigować sobie za pomocą właśnie tego Navitela. Kilka słów o samym działaniu z kartami SIM operatora komórkowego. Testowałem na dwóch operatorach, na fioletowym i na różowym chyba teraz, tak? Bez żadnego problemu oczywiście urządzenie działa. Dosyć dobry, dosyć dobra antena G S M w tym urządzeniu, nie traci sygnału. Jeżeli ten sygnał jest słabszy, to stara się go gdzieś tam utrzymywać i generalnie przy tych kilometrach, które zrobiłem, ani razu nie straciłem zasięgu. Za pomocą oczywiście internetu z karty SIM pobiera sobie aktualne dane o korkach, o sytuacji na drodze. Można również jak najbardziej prowadzić rozmowy, aczkolwiek ludzie się na mnie dziwnie troszeczkę patrzyli, jak trzymałem tablet przy uchu. Może Wam zademonstruję, jak to wygląda. Taka troszeczkę cegła, jakbyśmy chcieli z niej pogadać, ale jak najbardziej się da. E, także kamera może nie najlepsza, natomiast przydaje się na pewno, przyda się na pewno odpukać w sytuacji awaryjnej, jakby trzeba było zrobić jakieś miejsca z trasy, e, bądź też w jakiejkolwiek innej, w której jest potrzebna, bądź też może się przydać kamera o małej rozdzielczości. Przypominam, tylna dwa megapiksele, przednia to praktycznie tylko gadżet. Jedyny minus to obsługa kart do trzydziestu dwóch gigabajtów, ponieważ ładując na tą kartę kilka filmów, mamy już ją praktycznie całą zapełnioną, ale urządzenie dysponuje szesnastoma gigabajtami własnej pamięci, z której jest dostępne sporo ponad dziesięć gigabajtów do użytku na aplikację, więc myślę, że sobie poradzicie spokojnie. Co do płynności w grach pobranych ze sklepu Play, ze sklepu Google, bez żadnego problemu można było pograć praktycznie we wszystko, co ściągnąłem. Sprawdzałem trzy albo cztery pozycje i strzelanki, i strategiczne, nie było żadnych lagów, więc ten procesor z tą ilością pamięci daje sobie radę. Jedyny problem się zaczynał, jak nie usuwaliśmy z pamięci aplikacji otwartych, czyli była nawigacja w tle, włączyliśmy jakąś bardziej wymagającą grę, wtedy zaczynały się minimalne problemy i trzeba było zamknąć aplikację z tła. Ale generalnie nie jest źle. Cenę, jak już mówiłem, możecie znaleźć pod filmem w opisie i powracając do naszego pytania sprzed filmu, czy się opłaca kupić to urządzenie w tej cenie? Myślę, że tak. Jeżeli potrzebujemy urządzenia wszystko w jednym, tabletu, nawigacji, odtwarzacza filmów do samochodu, bądź też gdzieś na wyjazd za miasto, do naszego domku letniskowego, jak najbardziej bardzo fajne, sprawne i sympatyczne urządzenie. I ode mnie to wszystko. Dzięki serdeczne za oglądanie tego testu i prezentacji nawigacji tabletu Navitel T siedemset trzy G. Pozdrawiam Was ciepło, do zobaczenia w Video Blog Tech.